Dzień dobry moi drodzy, a raczej dobry wieczór. Przychodzę do Was z zaproszeniem oczywiście tradycyjnie na rytuał, który odbędzie się z okazji pełni Księżyca, która zbliża się już do nas wielkimi krokami. Pomyślałam, że to będzie idealny czas, żeby wykonać rytuał na oczyszczenie i wzmocnienie czakry serca. Jak posłuchacie mnie jeszcze chwilę, to na pewno zrozumiecie, dlaczego taki, taki wybór. Chciałabym przedstawić ten dzień pełni od strony astrologicznej. Oczywiście przeczytam kilka informacji z tejże księgi, która jest mi, która towarzyszy mi dzień w dzień, jak tylko ją otrzymałam. I zobaczymy, jak karty tarota też widzą ten dzień. Dobrze, więc zaczynamy. Jeżeli chodzi o energię tego dnia od strony astrologicznej, to jest dobry dzień energetycznie. No nie bardzo dobry, nie świetny, ale dobry. Ja tutaj powiem, przedstawię kilka aspektów, ale skupimy się głównie na aspekcie opo- opozycji Wenus z Saturnem. I stąd właśnie moja decyzja o takim rytuale, żeby wzmocnić i oczyścić, <clears throat> oczyścić i wzmocnić czakrę serca. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Słońce, to w tym dniu Słońce mamy w znaku Panny, Księżyc w znaku Ryb. Wschód Słońca piąta pięćdziesiąt, zachód dziewiąta dwadzieścia. Oczywiście mówimy o drugiego września dwa tysiące dwudziestego, kiedy to ma, będzie mieć miejsce pełnia Księżyca właśnie w znaku Ryb. Księżyc, zachód czwarta trzydzieści dwa, wschód osiemnasta pięćdziesiąt osiem. Wspomnę tylko, że Księżyc, jak to w czasie pełni, ma opozycję do Słońca. Dodatkowo sekstyl do Urana i Jowisza oraz jeszcze jeden aspekt, trygon Słońca do Urana, ale tak jak powiedziałam, my bliżej zajmiemy się opozycją Wenus do Saturna. Pełnia Księżyca razem z opozycją właśnie Wenus z Saturnem Mogą mocno rozchwiać nasze emocje, nasze nastroje. Taki układ może spowodować, że hmm, może spowodować, no u większości z nas z pewnością spowoduje to, że my będziemy przypominać sobie o tym, czego nie spełniliśmy, jeżeli chodzi o, o nasze serca, o potrzeby naszego serca i potrzeby naszej duszy. Może nam w tym dniu doskwierać poczucie samotności, braku ciepła, braku miłości i nawet ci, którzy są w stałych związkach, mogą takie odczucia mieć. Dla, dlatego też, moi drodzy, postanowiłam, że ten rytuał będzie poświęcony właśnie oczyszczeniu i wzmocnieniu czakry serca, bo to nam może, taki układ i ta pełnia księżyca może nam pomóc, może nas wspomóc w tym rytuale. Moi drodzy, co jeszcze, jeżeli chodzi o tą opozycję Wenus z Saturnem? Tak jak powiedziałam, będziemy przypominać sobie o tęsknotach serca, tak? Będziemy wgłębiać się w naszą duszę, co nam jest potrzebne, co nam jest zbędne, co czujemy, czego pragniemy i czego oczekujemy od samych siebie. Od samych siebie i to będą mm, takie potrzeby płynące z naszego wnętrza, z naszego serca. I właśnie, żeby lepiej zrozumieć siebie, żeby lepiej zrozumieć to, co czujemy, za tym, za czym tęsknimy, to myślę, że <clears throat> właśnie zajęcie się, zaopiekowanie się tą czakrą, czakrą serca będzie bardzo wzniosłe. Ja początkowo myślałam, że zrobię całościowy rytuał oczyszczający wszystkie czakry, ale stwierdziłam, że to będzie zbyt długie, bo to by potrzeba było no godzinę, półtorej minimum. Dlatego zajmiemy się tylko i wyłącznie czakrą serca, tym bardziej, że no tak troszeczkę bardziej wgłębiłam się w tą opozycję, o której przed chwilą mówiłam.
Zanim zobaczymy, co Tarot ma do powiedzenia na temat tego dnia, ja bym chciała oczywiście tradycyjnie przeczytać na temat tej pełni, która będzie miała właśnie w znaku ryb. Będzie miała miejsce w znaku ryb. Słońce, tak jak powiedziałam, w znaku Panny. Jest to pełnia żniwiarzy. Będzie miała miejsce drugiego września, godzina siódma dwadzieścia dwa. Inne nazwy tej pełni to wilcza pełnia, pełnia plonów. Kolory, które mogą nam sprzyjać, to brąz, działania magiczne, ochrona, dom, pewność siebie. Skupimy się głównie w tym rytuale też na pewności siebie i ochronie siebie, swoich emocji, swoich potrzeb. <clears throat> Pełnia w znaku ryb jest czasem rozliczeń w naszych, z naszych poprzednich działań. Decyzje, które podjęliśmy teraz, zaczną być dostrzegane. Ryby wiążą się ze sferą duchową. Znakiem przeciwstawnym jest panna. Panna to aspekt ziemski. Warto więc, więc wykorzystać czas tej pełni na medytację oraz modlitwę. Księżyc w rybach to świetny czas, by znaleźć równowagę między światem duchowym i materialnym. To również idealny moment, by przypomnieć sobie duchowe B H P. A znaczy to, że praca z energiami to jedno, a dobre i stabilne uziemienie to drugie. To drugie oblicze zdrowego funkcjonowania w świecie. Są to informacje oczywiście zawarte w Kronice Świateł. Dobrze, przejdziemy do tarota. Ja wyciągnę trzy karty na ten dzień. Zobaczymy energetycznie, jak to będzie wyglądać. Ja kartę oczyściłam, potasowałam już wcześniej, ale pozwolę sobie jeszcze je przetasować raz. Pełnia Księżyca. drugiego września dwa tysiące dwudziestego.
Kapłan, czyli duchowość. Czwórka mieczy, odpoczynek, medytacja. I dziesiątka buław. Słuchajcie, żeby pozbyć się ciężkości, ciężkości, który, no, głupiec. Ja Wam powiem tak, jeżeli chodzi o tego karca, kart, jeżeli chodzi o kartę głupca. Ona mi została w pudełeczku, ja ją wyciągnęłam w ostatniej chwili i pomyślałam, że zapamiętam sobie tego głupca. I ona pokazała nam się tutaj w podstawie talii. Głupiec to początek. Opowiem troszeczkę o nim, ponieważ dwa razy ta karta mi to dała o sobie przypomnieć. Być może to będzie dobry czas właśnie na oczyszczenie, na nowy początek, na nową drogę. Być może taką drogę nie do końca pewną i jasną, ale jednak nową. Na drogę, która popchnie nas ku przygodom, ku nowym przeżyciom, ku czemuś nowemu, nieznanemu, ale na pewno dobremu. Karta, karta głupca to też tro, troszeczkę taka naiwność, że będzie dobrze. No czymże jest życie? Jeżeli nie, by, nie mielibyśmy nadziei na to, że nasza sytuacja się polepszy pod każdym względem, to cóż by nam pozostało? Tkwić w tym, co jest, co jest ciężkie, czego nie możemy unieść, tkwić w tej dziesiątce, czy zacząć coś nowego? Tutaj mamy jeszcze dziesiątkę mieczy, czyli tak jakby nic więcej nie mogło się wydarzyć, jeżeli chodzi o nasze myśli, jeżeli chodzi o nasze poczynania. I dodatkowo ta dziesiątka buław, tak? Czyli nie mamy siły, nie mamy emocji, nie mamy żarów, ale doniesiemy, tak?
Słuchajcie, skupmy się na, na tej pełni. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo oprócz tej dziesiątki buław, tak jak powiedziałam, kapłana i czyli duchowość, pełnia w rybach. Duchowość, jeszcze raz podkreślę to słowo. I ta czwórka mieczy, potrzeba odpoczynku, tak, żeby móc iść dalej. Żeby być może donieść te buławy tutaj do tego zamku, cokolwiek by to nie było, i zacząć coś od nowa. Ale żeby zacząć coś od nowa, to trzeba, za-, trzeba coś zakończyć. Trzeba odpocząć, zakończyć, odpocząć. Zakończyć, odpocząć, iść dalej. I wejść wtedy w nowe. Dopuśćmy do głosu naszą intuicję. Odpocznijmy, pomedytujmy. Czwórka mieczy wskazuje na to, wskazywałaby na to, że w tym dniu musimy troszeczkę wycofać się, odpocząć, odprężyć się, zadbać o nasze myśli. Myślę, że y, może to być czas tylko i wyłącznie dla nas. Można sobie zrobić taki dzień tylko dla siebie, dla odpoczynku, dla medytacji, dla duchowego spojrzenia na swoje życie. Na spojrzenie na swoje życie od strony serca, od strony czakry serca. Żeby czuć, trzeba się otworzyć. Otworzyć na miłość, na miłość do siebie przede wszystkim. Bo jeżeli otworzymy się na miłość do siebie, to świat i wszechświat otworzy nam miłość, która będzie docierać do nas. Jeżeli będziemy zamknięci w sobie, nie pozwolimy, żeby, tej, żeby to światło miłości z wszechświata do nas dotarło, to nie ma szans na to, żeby się przebiło przez coś, co jest zamknięte.
E, no właśnie, arcykapłan, moi drodzy. <clears throat> Weźmy odpowiedzialność za swoje życie. Skupmy się. Znajdźmy właściwą drogę. Ja widzę tutaj dużo spokoju, dużo, tak jak powie- powiedziałam, medytacji. Posłużmy się naszymi zasadami moralnymi też. Co nam, to, co nam y, y, sprzyja, co, co my czujemy, y, na jakie kroki możemy sobie pozwolić, a na jakie nie. Bądźmy, y, wykażmy się mądrością, a mądrość daje wyjaśnienie pewnych sytuacji. Mądrość to przewodnik, tak? Nasz duchowy przewodnik, nasz nauczyciel. Porzućmy ciężkość, odpocznijmy, pomedytujmy, tak? Miejmy, zastanówmy się nad swoimi moralnymi zasadami i wejdźmy w nowe. Mimo że pełnia zakańcza, ale po pełni oczekujemy na nów, tak? Czyli znowu coś nowego. Czyli zakończmy coś, zakończmy naszą drogę, żeby móc wejść w kolejnych dniach w coś nowego. Moi drodzy, ja Wam bardzo, bardzo Wam dziękuję za, za uwagę. Ponadto yy, chciałam skorzystać z okazji, że jestem tu, żeby Wam podziękować. Yy, podziękować za pozytywne komentarze, podziękować za polubienia yy, moich filmów. No i oczywiście zachęcam yy, dalej do, do tego, żeby być ze mną, żeby być z moimi kartami, żeby być, być z moim słowem. Zachęcam również do tego, żeby rozejrzeć się po moim kanale, zajrzeć do playlisty, tam myślę, że znajdziecie dużo informacji na ten temat, jak ja czytam karty, czym się wspomagam, jak to się odbywa w moim wydaniu. I oczywiście, jeżeli Wam się spodoba, to zachęcam do, do subskrypcji mojego kanału.
I oczywiście jeszcze raz Was zachęcam do wzięcia udziału w rytuale na oczyszczenie i wzmocnienie czakry serca. Myślę, że wspólne działanie na pewno będzie nam służyć i pomoże nam otworzyć się właśnie na nowe uczucia, na miłość do siebie, na miłość do wszechświata i wtedy wszechświat odwdzięczy się nam, będzie mógł odwdzięczyć się nam tym samym. Bardzo Wam dziękuję i pozdrawiam.